Idziemy do tych moich szkrabów. Jak wiecie, musiałem kwokę jedną ze starszymi tutaj dać. Tu kolejne wczoraj wyklute zagrodówki. Wykluło się 12, dwie zdechły, zostało 10. I co ja tu mam jeszcze za nowości? Dostają paszę dla broilerów i jest małe przeciążenie. Tak. Przeciążenie jest troszkę jelit. I ugotowaliśmy coś takiego. Jest to kasza. Ta większa, nie ta najdrobniejsza, tylko ta taka średnia. Jeszcze dawien dawna robiło się tak, że im się kroiło ugotowane jajko z pokrzywą. Do tego właśnie szła kasza. I im się takie coś dawało kurczakom, czy też kaczkom małym. A, chcą się zabić o to.